Już jutro do Fortnite'a zostanie wprowadzona ogromna aktualizacja z nowościami i nagrodami i powiem wam, co tam trafi. W ostatnich dniach większość z was mogła zakupić sobie skina za 300 V-dolców i mogliście zdobyć pewną nagrodę za wejście do gry oraz mamy nowości na sezon drugi. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku z nagród i skina za 300 V-dolców. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 V-dolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, pierwszy temat, od którego zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek, będzie dotyczył aktualizacji, która trafi do gry jutro, ponieważ znamy już prawie wszystkie jej nowości, a na początku przedstawię wam nowości w trybie podstawowym. W trybie tym zaraz po nowej aktualizacji zajdzie kilka bardzo znaczących zmian i przykładowo z wyspy zniknie ten wielki boss, czyli Godzilla wraz z jego medalionem i tą poczwórną rakietnicą, lecz w zamian za niego do gry powinien zostać dodany ten duży Kong, który już jest na wyspie. Sam Kong również miałby być bossem na wyspie, tak jak jest to teraz z Godzillą, ponieważ w plikach jest dostępna jego umiejętność, otrzymalibyśmy specjalny portal do zmiany w niego, jego własny medalion i mityki oraz co ciekawe do gry podobno ma trafić karnet z nagrodami od Konga. Tutaj chciałbym podkreślić, że temat ten nie jest potwierdzony, ale nadal są szanse, że rzeczywiście trafi on na wyspę już po tej aktualizacji, a poza tym spodziewajcie się nowych skinów, naprawy błędów, nowych zadań, wycieków na sezon drugi i event oraz sporo darmowych nagród. Następny tryb, który również otrzyma ogrom nowości, to nic innego jak tryb OG rozdziału pierwszego, w którym zostanie wprowadzony całkowicie nowy sezon drugi, dzięki któremu dostaniemy nową wyspę z trzema dodatkowymi lokacjami, nowy karnet oraz nawet stare przedmioty na wyspie. W samym karnecie OG rozdziału pierwszego będziecie mieć dostępnych 45 przedmiotów, a w tym będą tam 3 skiny, te które macie na ekranie i co ważne, w karnecie będziecie mieć 12 darmowych nagród bez jego zakupu, a pozostałe 33 nagrody będą w płatnej jej części. Z takich dodatkowych nowości w tym trybie to dostaniemy na wyspie wykrzywione wieże, butny brzeg oraz szemrane szuwary, pojawi się kilka starych przedmiotów, a do sklepu wrócą pojedyncze stare skiny i w trybie tym to chyba wszystkie nowości. W pozostałych trybach gry, takich jak Lego, wyścigi, muzyka i linia ognia, spodziewajcie się pojedynczych nowości, takich jak nowe przedmioty, nowe mapy, poprawki problemów, nowe przedmioty kosmetyczne, a samych nowości na pewno będzie o wiele więcej. Tak więc w skrócie, do gry może trafić Boss Kong wraz z medalionem, mitykiem oraz karnetem z nagrodami, otrzymamy nowe zadania, skiny, przedmioty na wyspie i więcej, nowy sezon OG z karnetem z nagrodami, wycieki na event i sezon drugi i sporo innych nowości.
Spodziewajcie się, że twórcy gry na pewno przygotują dla nas coś, czego totalnie się nie spodziewamy, tak więc wyczekujcie jutrzejszej aktualizacji i dodam widzowie, że jutro na kanale o 14:35 pojawi się odcinek z wszystkich jej zmian i nowości. Następny temat, którego sobie dzisiaj poruszymy, będzie dotyczył widzowie niczego innego jak pewnego skina, który w ostatnich dniach był dostępny w sklepie, lecz co najważniejsze, skin ten dla większości graczy z was był dostępny tylko za 300 V-dolców. Ale zacznijmy sobie od początku. Jak wiecie widzowie, ostatnio w Fortnite odbył się turniej OG Community Cup, w którym gracze za zajęcie topowego miejsca mogli otrzymać skina i jego przedmioty, a za 8,40 punktów mogliście zdobyć jego malowanie do broni oraz jego plecak. My tutaj musimy skupić się na dodatkowych przedmiotach, które mogli zdobyć wszyscy gracze w turnieju za punkty, czyli na malowaniu do broni oraz na plecaku, ponieważ te przedmioty zdobyli wszyscy uczestnicy i to one były wam potrzebne, aby dostać te tak zwane bonusy. Zaraz po trafieniu tego zestawu do sklepu, osoby, które zdobyły w turnieju plecak za 40 punktów, miały pewien problem, a mianowicie w sklepie był dostępny do zakupu kilof w zestawie z plecakiem, a ci, którzy zdobyli plecak w turnieju, nie mogli tego sobie po prostu zakupić. Wszystko to było spowodowane tym, że te dwa przedmioty stanowią nierozłączny zestaw i nie da się zakupić osobno kilofa oraz plecaka, przez co twórcy gry byli zmuszeni przydzielić wszystkim graczom darmowy kilof i rzeczywiście go oni otrzymali. Jednakże to wszystko spowodowało jeszcze większy bonus dla tych, którzy zdobyli te przedmioty w turnieju za punkty, ponieważ zaraz po przydzieleniu do waszej szafki kilofa posiadacie prawie cały zestaw tych rzeczy, tylko brakowało wam właśnie tego jednego skina. No i tutaj widzowie, po wejściu do sklepu z przedmiotami był jeszcze dostępny cały jego zestaw, który kosztował bez posiadania przedmiotów 1600 V-dolców, a ci, którzy zdobyli plecak oraz malowanie w tym turnieju i potem dostali kilof, mogli potem kupić skina z ogromną przeceną. To właśnie teraz w tle możecie zobaczyć, jak to wyglądało w grze i jak widzicie, początkowo pakiet był za 1600 V-dolców, po odjęciu 800 V-dolców z plecaka i kilofa oraz 500 V-dolców z malowania do broni zostaje 300 V-dolców i to właśnie za tyle mogliście sobie zakupić skina do waszej szafki. Tak więc jakby nie patrzeć, ci, którzy zajęli topowe miejsce w turnieju, otrzymali skina za darmo, a wszystkie osoby, które wbiły tylko 40 punktów, co było wręcz banalnie proste, bo wystarczyła tylko jedna gra, mogli sobie teraz zakupić cały zestaw skina za 300 V-dolców. Nie możemy również zapomnieć, że osoby te otrzymały również darmowy kilof na swoje konto, ponieważ sam kilof był dostępny właśnie za topowe miejsce w turnieju przy skinie i był on tylko dla tych, co byli wysoko w tabeli, a końcowo każdy, kto miał 40 punktów, też otrzymał ten kilof. No i jak sami widzicie widzowie, warto brać udział w turniejach, które są organizowane w Fortnite, bo potem, tak jak właśnie w tym wypadku teraz, może na was czekać jakiś bardzo fajny bonus w sklepie i powiem wam tylko tyle, że takie coś jest dość rzadkie, bo pierwszy raz właśnie w życiu była taka sytuacja z tym turniejem, ale pewnie w kolejnych też będą takie sytuacje.
No i pamiętajcie, co jest tutaj naprawdę bardzo i to bardzo ważne, że sama skórka nie jest obecnie dostępna w sklepie z przedmiotami za V-dolce, ale już uspokajam was, sam skin niebawem tam powróci, a gdy powróci on do gry, nadal będziecie mogli go sobie zakupić w zestawie za te 300 V-dolców, więc ten bonus, o którym mówiłem, cały czas będzie was obowiązywał. Oczywiście będzie on za 300 V-dolców tylko dla tych, którzy zdobyli w turnieju 40 punktów i odebrali wszystko jego pozostałe przedmioty kosmetyczne i jeżeli trafi on do sklepu, to dam wam znać o tym na jakimś kolejnym moim odcinku na kanale, tak więc wyczekujcie, a my widzowie przejdźmy sobie teraz do kolejnego ostatniego tematu, jakiego dzisiaj dla was przygotowałem. W ostatnich dniach w internecie pojawiły się widzowie kolejne informacje na temat, co ciekawe, nadchodzącego nowego sezonu drugiego, z których co ciekawe dowiedzieliśmy się kilku bardzo ważnych rzeczy na temat pierwszej aktualizacji, która zostanie wydana zaraz po jego starcie, czyli kilka dni po jego uruchomieniu w grze. Cały ten temat został nam podany przez leakera Shino na Twitterze, który napisał nam ostatnio, że pierwsza wielka aktualizacja nowego sezonu drugiego rozdziału 6 jest obecnie na serwerach testowych, co jednocześnie oznacza, że twórcy gry zajmują się już kolejnymi nowościami, jakie trafią po starcie sezonu drugiego. Dalej w tym samym poście podał nam przybliżoną datę, w której może ona zostać udostępniona w grze i dowiadujemy się tam, że ta aktualizacja ma trafić do gry 11 marca o standardowych dla nas godzinach, czyli albo o 8 rano, albo dopiero o 10 rano i jak zawsze wprowadzi nam ona do gry ogrom kozackich nowości. Nie będę wam tutaj mówił, co trafi do gry po tej aktualizacji, ponieważ w grze nie ma nawet nowego sezonu drugiego, więc tą część sobie po prostu teraz ominiemy, lecz dzięki temu, że twórcy gry testują już pierwszą aktualizację sezonu drugiego, możemy spodziewać się niebawem wycieków w jego temacie. Pierwsze z nich pojawią się już po tej nadchodzącej aktualizacji 31 stycznia, tak więc wyczekujcie kochani, bo będzie ich na 100% bardzo dużo, a samą aktualizację omówimy sobie, gdy będzie już sezon drugi. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat jutrzejszej aktualizacji i skina za 300 V-dolców, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!